Siema, siema, z tej strony Aka. Dzisiaj będą cerbery. Coś tak szybciej o cerberach. Jest to wydarzenie, które jest codziennie, odnawialne co dwadzieścia cztery godziny. Najlepiej cerbery biją się na levelach siedem i osiem, chociaż można też oczywiście na wcześniejszych, ale to bardziej bezexpowo, jest tu troszeczkę problem. Tutaj mam, zależy tutaj wszystko od super ciosu, bo na psy nie działa górna rubryka. Ja mogę używać żądzy, na szczęście. O, moc serca. <laughs> Tak, używam zwojów z opuszczonego domu, by sobie troszkę zaoszczędzić. Tu jest przywołanie Cerbera, który ten jego, te, ta jego pieczątka obniża nam obrażenia, wtedy bijemy bardzo mało i zaraz po tym, jak nam to rzuci, pojawia się nowy pies. O, tutaj pokażę wam obrazek. O, tak on wygląda, nawet podobny. Co jeszcze o cerberach? Dają reputację do tysiąca od tych od nadistot. Wolfery dają do pięciuset, jakby kogoś to interesowało. Więc warto je pobić dla zielonego medalu, bo jednak nadistoty długo się wbija, a u nich to można nawet szybko pojechać. Wydarzenie jest codziennie, w końcu można to szybko ogarnąć. Tutaj za niedługo będą pokazane, ile psów jest w walce. Ogólnie będzie ich dwadzieścia osiem. Nam tu niechcący kamyk dołączył, więc będziemy mieć o jednego typka więcej. Będą jakieś cięcie oczywiście, bo tak byśmy to bardzo długo oglądali. Bijemy to czasami z wierzchowcami, jeżeli dużo dołączy tych granitów czy kamyków, bo to różnie z tym bywa. Cerber sam w sobie nie jest taki silny, no ale w grupie łatwiej go na pewno ubić i drop się tak jakoś nie dzieli jakoś za bardzo. Więc a po co go bijemy? Dla energii na przykład, bo zobaczycie pod koniec daje dość sporo energii, a na siódmym, ósmym poziomie już trudniej się ją zdobywa. O, tutaj mamy już po cięciu. Mamy dodatkowo dwadzieścia siedem psów, które Cerber przywołał. One to są tak samo jak zażarte, niczym się chyba nie różnią, oprócz levelem, więc warto odpalać sobie jakąś werkę czy coś na to, bo oczka też dropią i inne rzeczy. Jak najbardziej fajna sprawa. Tu Cerber pod końcówkę robi cios, takie, takie przekleństwo rzuca, które tam zabiera dziewięć życia na dziesięć sekund, tam przez chyba dwie minuty czy troszkę więcej. No nie jest to groźne, wiadomo, szybciej się go bije, tym mniej nam H P zabierze. O, jest i przekleństwo.
Tak jak mówiłem, dziewięć H P na dziesięć sekund. Nie ma z tym takiego dużego problemu. Jak jest dużo grup, niestety da się tylko z dwa ubić. Da się złapać, jak się szybko da ubić, dlatego bijemy w takiej grupie i wszyscy bez bloków, wtedy to ma ręce i nogi. A zobaczycie drop końcowy. Drop z niego zawsze trochę laguje, zanim się wszystko wczyta. O, ładnie. Wszystko leci. Język na moim poziomie, na nie-, niebieskim medalu daje osiemdziesiąt jeden rtęci za ten język. O, i pięćdziesiąt osiem energii. To ja się już będę z wami żegnać. Dziękuję za obejrzenie. Jeszcze pokażę wam zaraz jeszcze staty. Chcecie być na bieżąco, to mnie subskrybujcie. Ja będę robić kolejne poradniki. Możecie mi podrzucić jakiś pomysł. Tak czy inaczej, dziękuję i do zobaczenia.